Dobra, czyli następca R S sto dwadzieścia pięć, silnik Z R X jeden, rachu ciachu i postrachu. Cześć, z tej strony Wojtek z portalu ścigacz kropka p l, a motocykl, który widzicie przede mną, to Junak R S L sto dwadzieścia pięć. To jest duchowy następca modelu R S sto dwadzieścia pięć, który jakiś czas gościł w ofercie Junaka. No i wyglądał równie dobrze, ale nie aż tak dobrze jak ten. Producent chwali się przede wszystkim tym, że silnik jest najmocniejszą stroną tej maszyny, pochodzi z modelu R X jeden. W obu przypadkach to jest produkcja marki Zongshen, która współpracuje między innymi z grupą Piaggio, także w tym przypadku to nie są ćwiczenia. I powiem Wam, że z ciekawości zajrzałem sobie na grupę posiadaczy modelu R X jeden i tak jak sobie przeskrolowałem ostatnie trzy cztery miesiące, no to faktycznie można odnieść wrażenie, no bo wiecie, grupy na Facebooku są po to, żeby zazwyczaj, żeby dzielić się problemami z danym motocyklem, a tutaj wszyscy dzielą się wrażeniami, dzielą się protipami dotyczącymi tego, jak można zamontować kufry, nawet jak można zamontować bidon. Widziałem też coś o chip tuningu, także warte sprawdzenia. Więc tym bardziej optymistycznie podszedłem do Junaka R S L sto dwadzieścia pięć, ponieważ ma ten sam silnik, pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów, moc wyłapana z górnego pułapu, czyli dwanaście przecinek dziewięć konia mechanicznego, czyli to już w sumie jak trzynaście, które są dostępne przy dziewięć i pół tysiąca, dziewięciu i pół tysiącach, no wiecie o co chodzi, dziewięć i pół tysiącach obrotów na minutę. Zanim jednak przejdę do opowieści o silniku i technikaliach, no to też musimy sobie pogadać troszeczkę o pierwszych wrażeniach, jakie ten motocykl sprawia, a jest ono jak najbardziej pozytywne, ponieważ Junak S R L sto dwadzieścia pięć został, no, zaprojektowany zgodnie z, nazwijmy to, obowiązującymi w branży trendami, czyli mamy ostre kształty, mamy dość czysty tył, ponieważ wydech, e, pociągnięto dołem. Mm, kanapa, e, również siedzi troszeczkę bardziej w motocyklu, dzięki czemu można się oprzeć o, mm, siedzenie pasażera. Jeżeli chodzi o dodatki w tym motocyklu, no to producent, y, nie zastosował ich zbyt wiele, co w sumie nie jest minusem, bo przy sto dwudziestkach piątkach no to nie spodziewamy się nie wiadomo jakich fików mików. Mamy pełni, w pełni LEDowe oświetlenie, mamy kolorowy wyświetlacz, y, który niestety nie można w nim zmieniać funkcji, a przynajmniej ja do tego nie doszedłem. Widziałem w jakimś teście, że nawet da się zmieniać z mil na kilometry, ale nie wiem, muszę poszukać przycisku. Jak go znajdę, to Wam Powiem, do tego mamy port U S B do ładowania telefonu. No i jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju wspomagacze, to zastosowano tutaj układ C B S, czyli w momencie jak używacie jednego hamulca, to tak naprawdę używacie obu, bo on równomiernie rozkłada siłę hamowania. No ale dosyć tego gadania o teorii, przekonajmy się, jaki Junak R S L sto dwadzieścia pięć jest w praktyce. Sorry, że tak ziewam, to wcale nie dlatego, że Junak R S L sto dwadzieścia pięć jest nudnym motocyklem, tylko po prostu dlatego, że zaraz pewnie będzie padał deszcz. No właśnie, skoro już słowo się rzekło, że nie jest nudnym motocyklem, to dlaczego nie jest nudnym motocyklem? No przede wszystkim dlatego, że ma silnik z górnego pułapu mocy, o czym Wam już powiedziałem. No i teraz jak to się sprawdza w praktyce? W praktyce, z mojej obserwacji przynajmniej wynika, że to sprawdza się tak, że no mniej więcej od trzeciego biegu motocykl zaczyna żyć i zaczyna bardzo, bardzo dobrze, bardzo fajnie przyspieszać i spokojnie można ciągnąć go do dziesięć i pół tysiąca obrotów. Przed zmianą biegów redline wydaje mi się, że jest w okolicach tuż przed jedenastoma tysiącami. Na co to się przekłada? Przekłada się to na to, że na przykład jak wyjechaliśmy sobie na drogę ekspresową, no to bez problemu rozpędził się do tych licznikowych stu czterech kilometrów na godzinę. Producent natomiast deklaruje, że prędkość maksymalna wynosi dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Jeżeli przyjmiemy przekłamanie licznika, no to możemy śmiało powiedzieć, że ten warunek maksymalnej prędkości jest spełniony i wydaje mi się, że mógłby nawet pojechać szybciej, bo tutaj moc i moment obrotowy cały czas w nim są. I pomimo, że to jest silnik jednocylindrowy, to brzmi troszeczkę jak rzędowa czwórka na wysokich obrotach, więc tutaj są też bardzo fajne wrażenia z odsłuchu, jeżeli ktoś szuka sportowych dźwięków. Co do spalania, nie umiem Wam odpowiedzieć na to pytanie. Wiem tylko tyle, że w niektórych testach pojawiały się informacje, ale nie wiem, na jakiej podstawie to było obliczane, że można się spokojnie zmieścić w trzech litrach na sto kilometrów. No w przypadku silników sto dwadzieścia pięć to myślę, że nawet spokojnie dwa i pół litra wykręcicie, albo nawet mniej. Wiadomo, wszystko zależy od stylu jazdy, od masy jeźdźca i tak dalej. Silnik jest chłodzony cieczą, co jest dużym plusem, no bo latem raczej Wam się nie zagotuje. Sprzęgło chodzi bardzo gładko, sprzęgło jest na linkę, co ja osobiście bardzo lubię, jakoś nie, nie przypadam za hydraulicznymi sprzęgłami, zresztą w sto dwudziestych piątkach znaleźć sprzęgło y, hydrauliczne, a, a nie na linkę, no to jest też wyczyn. Skrzynia biegów chodzi bardzo gładko, natomiast przez to, że motocykl jest krótki, to trzeba po prostu się przyzwyczaić do tego, przynajmniej ja musiałem się przyzwyczaić do tego, że no, tego miejsca na, na stopę jest troszeczkę mniej i muszę ją trochę inaczej układać. Absolutnie nie uznaję tego za wadę, po prostu no tak to jest. Co się wsiada na dany motocykl, to trzeba się przyzwyczaić do, do jego konstrukcji. Skoro o konstrukcji mowa, to zastosowano tutaj między innymi widelec upside down z przodu, z tyłu mamy klasyczny amortyzator umieszczony centralnie, do tego są koła z felgami aluminiowymi o średnicy siedemnastu cali, z przodu jest trzytłoczkowy zacisk hamulcowy i do tego wszystkiego, tak jak już Wam mówiłem, mamy układ C B S. Motocykl ma, jeżeli dobrze pamiętam, dwa tysiące osiemdziesiąt milimetrów długości. Producent niestety nie podaje rozstawu osi, natomiast ja Wam mogę powiedzieć, no, że jest na pewno bardzo krótki, co z jednej strony sprawia, że jest zwinny, jeżeli musicie gdzieś tam manewrować w mieście. Zawracanie nim to jest po prostu czysta przyjemność, możecie spokojnie wyskoczyć tym motocyklem na zawody w gymkanie. Natomiast jeżeli chodzi o pokonywanie zakrętów, no to tutaj wiadomo, zawsze się lepiej sprawdza yy, dłuższy rozstaw osi. No ale Junak R S L sto dwadzieścia pięć i tak dzielnie sobie radzi również z tym zagadnieniem. Samo zawieszenie jest zestrojone sztywno, jak się jedzie, ale w momencie jak traficie na, nie wiem, dziury, nierówności, wyboje, progi zwalniające, to tak jest dość przyjemnie, miękko. No ogólnie powiem Wam, że mm, nie jest to, nie jest to w żaden sposób męczące, także jeżeli chodzi o komfort jazdy pod kątem zawieszenia, jeżeli chodzi o pewność jazdy pod kątem zawieszenia, no to tak jak mówię, jeżeli się już przyzwyczaicie do tego, że motocykl jest krótki, to jest połowa sukcesu i możecie sobie nim spokojnie śmigać po zakrętach, przyciskać się między samochodami i będziecie mm, bardzo, bardzo dobrze się bawić robiąc to. Jeśli chodzi o hamulce, hamulce działają poprawnie, w zasadzie nie ma tutaj wielkiej filozofii. Motocykl, który mam do testów, ma obecnie około półtora tysiąca kilometrów przebiegu, więc te hamulce są też w miarę świeże, aczkolwiek wiecie, jak to jest z testówkami, lekko pewnie u moich poprzedników nie miały i u mnie jest dość podobnie, a sprawują się bardzo dzielnie.
Pogadaliśmy sobie o silniku, pogadaliśmy sobie o zawieszeniu, pogadaliśmy o hamulcach. Teraz czas na ergonomię. A ergonomia w tym motocyklu, musicie wiedzieć, że jest bardzo fajna. Ale po kolei. Szerokość całkowita to jest osiemdziesiąt milimetrów, czyli taka nakedowa średnia. Jeżeli chodzi o pozycję, pozycja jest neutralna, przy czym nogi są delikatnie podgięte do tyłu. Całość jest bardzo spójna, bardzo zgrabna i powiem Wam, że wygodnie się w takiej pozycji jeździ. Po prostu nie czułem tutaj ani zmęczenia pośladków, dzięki temu, że kanapa w tylnej części jest dość szeroka, ani też nie doskwierały mi kolana bądź uda. Zbiornik paliwa w tym motocyklu ma trzynaście litrów pojemności. Producent deklaruje, że masa z płynami i paliwem to sto czterdzieści dziewięć kilogramów, czyli w momencie, jeżeli jak mam y, trzy kreski na paliwomierzu, no to jest pewnie okolice stu czterdziestu. W każdym razie no już te sto czterdzieści dziewięć kilo to jest na tyle niewiele, żeby poradził sobie z tym w zasadzie każdy. I jeśli dobrze zapamiętałem, a raczej tak, to osiemset milimetrów to jest też wysokość siedziska. Ale zanim niscy się zrażą, to muszę Wam powiedzieć, że zbiornik paliwa, choć ma pojemność trzynastu litrów, to jest dość wąski. Wcięcia na nogi są bardzo fajnie zrobione, bardzo dobrze przemyślane, więc mm, to jakby kompensuje wysokość siedziska i myślę, że spokojnie sobie mm, z tym sprzętem poradzą też osoby, które mają mniej niż powiedzmy metr siedemdziesiąt wzrostu. No i też w trakcie jazdy właśnie te wcięcia na nogi będą Was podtrzymywać i sprawią, że tym motocyklem będzie się manewrowało bardzo, bardzo sprawnie. Teraz musimy przejść do rzeczy najsmutniejszej, która jednocześnie interesuje bardzo wiele osób, no bo w końcu to już nie Junak, to Chińczyk, ba, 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 ba. No dobra, nieważne. W każdym razie cena tego motocykla to trzynaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy to dużo, czy to mało? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. W mojej opinii jest ona, no, mieści się w rynkowych standardach i powiem Wam, że w tej cenie Junak R S L sto dwadzieścia pięć niczego nie udaje, wręcz przeciwnie, jest bardzo dobrze wykonany, bardzo dobry jakościowo motocykl, ze żwawym silnikiem, dobrym prowadzeniem, jest dość wygodny i zwinny, więc kurczę, trzynaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czego chcieć więcej. Komu bym go polecił? Poleciłbym go przede wszystkim osobom, które szukają dynamicznej sto dwudziestki piątki z górnego pułapu cenowego, która dobrze wygląda, jest Zwinna, dobrze pokonuje zakręty i w zasadzie no, ciężko tu się do czegokolwiek przyczepić. No ja akurat mam tak, że bardzo lubię obserwować chwilowe spalanie, więc ja na przykład mógłbym się przyczepić do tego, że nie ma wskaźnika chwilowego spalania i w sumie przy zegarach za wiele grzebać się nie da. Ale nic to. Fajnym ukłonem jest oczywiście port U S B. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek pomoce elektroniczne, to uważam, że w sto dwudziestkach piątkach są one zbytkiem. Także jeżeli poszukujecie swojego pierwszego motocykla, jeżeli chcecie kupić motocykl klasy sto dwadzieścia pięć, bo zastanawiacie się, czy jest sens zrobić prawo jazdy, albo po prostu po jakimś długim, długim, długim czasie wracacie na motocykl i stwierdziliście, że bezpiecznie będzie zacząć od sto dwudziestki piątki, to Junak R S L sto dwadzieścia pięć powinien znaleźć się na waszej liście motocykli do rozważenia. Sprzed lokomotywy mówił dla Was Wojtek Grzesiak, ścigacz kropka p l.